Witam Cię serdecznie na pierwszym polskim kanale poświęconym firmie Atomy. Firma Atomy powstała w 2009 roku w Korei Południowej, a w 2021 została zarejestrowana w Wielkiej Brytanii. Natomiast w lipcu, natomiast wcześniej w tym 2021 roku były już aktywności firmy Atomy w Wielkiej Brytanii i Europie i za chwilę zobaczymy poświęcony temu film, a ja go skomentuję.
This is Atomy UK's very first one-day seminar.
Hello, Atomy family.
To jest Ruby, która jest szefową biura Atomy oddziału UK, który obejmuje także całą Europę, także Polskę.
I'm Ruby.
Omi, seria dla mężczyzn, bardzo przyjemna. Mam okazję korzystać z tego.
Has been shortlisted for three of the prestigious Pure Beauty Global Awards 2021.
Prestiżowe nagrody dla tego cleansera do twarzy
Today's one-day seminar is all about Atomy's expansion into Europe and the exciting future that comes with it.
w marcu albo kwietniu 2021. Tutaj więcej Ruby, prestiżowych, pięknych wnętrzach i okolicznościach. Odbywały się pierwsze meetingi, spotkania, promocje już. Pani po lewej w białej sukience to mój osobisty upline Shia Ting.
Atomy Absolute is award-winning globally, most recently picking up several awards in the Global Makeup Awards 2021.
On the 28th of June, where you are able to begin the transfer process of your membership to Atomy UK and Europe.
Atomy UK and Europe is now open!
A tutaj przebitka z wielkiego otwarcia Atomy w lipcu 2021.
We reached a revenue of £50,000 worth of orders. It's fantastic to see so many of you purchasing those Atomy products you know and love so well.
Tu jest Eddie, znam tego człowieka. Zresztą przewija się tutaj dużo znanych mi twarzy. Tutaj są promocje, jak widać Szwecja, Belgia, zdaje się Hiszpania. Tak? To są zwykli ludzie, tak jak widać, którzy po prostu zaufali temu systemowi, nie mając jakichś szczególnych talentów albo umiejętności, zaufali temu systemowi i w nim osiągają jakieś swoje sukcesy.
Hello, Atomians. Welcome to Atomy UK and Europe's first ever online success academy.
Tak, tutaj te wszystkie osoby są właśnie zdobyły jakieś swoje pierwsze awanse.
Także super. Dziękuję za oglądanie i przypominam, że żeby uczestniczyć w systemie, trzeba się zarejestrować albo zostać zarejestrowanym poprzez uczestnika, poprzez osobę, która już jest zarejestrowana w tym systemie. Dlatego zapraszam do kontaktu. Możecie pod tym filmem też poszukać, jeżeli on jest na YouTubie, poszukać formularza kontaktowego. Jeżeli jest na TikToku, prawdopodobnie też. Jesteśmy obecni na Facebooku i rozwijamy pierwszą polską aktywną społeczność Atomy. Do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję bardzo.